Budzi ksiewcy. Obudzi twoją duszę codziennie. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: Bądź pozdrowiona łaski pełna pan z tobą błogosławiona jesteś między niewiastami ona zmieszała się na te słowa i rozważała co by miało znaczyć to pozdrowienie lecz anioł rzekł do niej nie bój się maryjo znalazłaś bowiem łaskę u boga oto poczniesz i porodzisz syna któremu nadasz imię Jezus będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca, Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział. Duch Święty zstąpi na ciebie i moc najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja, Elżbieta poczęła w swej starości Syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną, dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Niech będzie powolny Chrystus. Witam serdecznie w Budziku. Konkret. Mamy dzisiaj uroczystość niepokolanego poczęcia Najświętszej Marej Panny. Co to znaczy dla nas, że mamy Matkę Bożą, która jest bez grzechu? My mamy grzech. Więc możemy zostać na etapie tylko podziwiania jej, ale idziemy głębiej. Mamy ją nie tylko podziwiać, ale i naśladować. Jak naśladować tę, która nie ma grzechu, a my mamy? Jest tytuł jej mene. co to znaczy pełnia łaski. Więc jest w niej tak dużo miłości Ducha Świętego, że chcemy się tym samym napełniać. Jak to jest w przełożeniu na nas? Jest Ludwik Maria Grignion de Montfort. Traktat o doskonałym nabożeństwie Najświętszej Maryi Panny. I ten Ludwik mówi o wzorze Maryi: mówi, jeśli my się schronimy w Maryi, to jesteśmy jak arka Noego w potopie tego świata. Przeżyjemy w falach grzechu. Przeżyjemy w Maryi i teraz prościej, bo co to znaczy schronić się w Maryi, jak to na co dzień robić w naszej codzienności? Pan Jacek Pulikowski opowiada, że razem ze swoją żoną, kiedy wzięli ślub, nałożyli sobie obrączki, ale nałożyli też dziesiąte różańca. Po co ten dziesiątek różańca? Powiedzieli sobie taki tekst, że jeśli w domu będzie sytuacja trudna, a będzie, w naszym też, że będzie trzeba. Czy będzie człowiek chciał nakrzyczeć, naprzeklinać na osobę, którą kocha mąż na żonę, żona na męża, rodzice na dzieci, ksiądz? Będzie sytuacja trudna. To oni sobie powiedzieli, zanim to będzie, to jest dycha. Co to znaczy dycha? To znaczy, że zdejmują tę dziesiątkę różańca, idą do pokoi i omadlają to, co za chwilę ma się wydarzyć. Czyli najprościej zapraszają Maryję do swojego życia. I pan Jacek Polikowski mówi: I jestem 40 parę lat w małżeństwie, i za każdym razem, kiedy się w taki sposób modlę, to mówi tak, jakby pan Bóg uciszał burzę. Wobec relacji nie da się po zaproszeniu Chrystusa przeklinać na żonę, na dzieci, na męża. Więc zachęcam i zapraszam do czego? Do takiego gestu, że może dzisiaj dziesiątek różańca to jest dużo, więc zachęcam chociaż do tego, że zanim powiemy coś w emocjach, w uczuciach, zdenerwuje nas coś dzisiaj. I może jedno zdrować Mario, schronić się choć na chwilę w Maryi. Jeśli to jest za dużo, to proście jeszcze, co by zrobił Jezus? Co by powiedział Jezus? Miriam oznacza kropelkę, więc kropelka sama w sobie nic nie może. Ale kropelka i kropelka i kropelka i kropelka, i kropelka tworzy ocean, a ocean już może bardzo dużo. Więc w momencie, w którym będziemy dodawali dobro do dobra, tego będzie bardzo dużo. Od kogo to zależy? Od nas. Więc zachęcam do dychy. W intencji tej osoby, którą kochamy, a w emocjach możemy ją zmiażdżyć, żeby ją podnosić miłością Chrystusa.